Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Pani Endorfina i gadam o minimalizmie. Stworzyłam nawet kurs, do którego możecie dołączyć na Patronite ukośnik Pani Endorfina. Serdecznie zapraszam. A dzisiaj będzie coś, na co niektórym szczególnie świecą się oczy, mianowicie pokażę moją aktualną garderobę. Przez wiele lat minimalizmu bardzo się przed tym broniłam i tak naprawdę zrobiłam to tylko raz. Pokazałam w moi dwa mieszkania do tyłu, pokazałam swoją garderobę, to jak ona wyglądała. Dzisiaj trochę trudno aż mi w to uwierzyć, że rzeczywiście miałam tych rzeczy tak mało, ale to prawda. Natomiast zanim nastąpi ta wiekopomna chwila, chciałabym przypomnieć jeszcze o kilku faktach. Mianowicie niecałe dwa miesiące temu wyprowadziłam się z Warszawy i przeprowadziłam się na wieś. Mieszkam w tej chwili w zupełnie nowej rzeczywistości. Podczas całego tego procesu pozbywałam się jak największej ilości rzeczy i weryfikowałam to, jak tak naprawdę funkcjonuje. Jest to dla mnie nowe rozdanie minimalizmu, za którym idzie bardzo dużo nowych wniosków, stąd też mój powrót na kanał. I cieszę się, że też ze mną jesteście i tak miło reagujecie na to, że znowu możemy się zobaczyć w jakiś sposób. Więc z naprawdę dużej ilości rzeczy, która, które mieściła szafa w pokoju, który ostatnio wynajmowałam, szafa, komoda i jeszcze kilka miejsc, udało mi się radykalnie zredukować to, co w tej chwili noszę, czyli wszystkie moje ubrania. A i tak nadal ciągnie mnie jeszcze do minimalizmu ekstremalnego. Więc jestem na pewno gdzieś po środku swojej drogi, tej, której kres gdzieś tam widzę oczyma duszy czy oczyma wyobraźni. Nie jest to na pewno stan ostateczny. Raczej będzie to szło w kierunku tego, że ubrań będzie jeszcze mniej. Jak bardzo mniej i jakie one będą, to się tak naprawdę okaże w praniu. Daje się ponieść tej fali, a myślę, że przejdę bez dłuższego wstępu do, do sedna. To, co tutaj widzicie, to właśnie aktualnie jest moja garderoba. Dlaczego tak wygląda? Wygląda ona mianowicie tak, ponieważ do, w miejscu, do którego się przeprowadziłam, nie ma tradycyjnej szafy. Autentycznie nie ma żadnej szafy.
tradycyjnej. Nic. Zero. Wyobrażacie sobie coś takiego? A jednak takie miejsca istnieją. Te, pod tym kątem ono jest na pewno bardzo minimalistyczne. Jest jedna komoda, ale jest ona w stu procentach zajęta, więc nie ma tam też przestrzeni na to, żebym cokolwiek yy, trzymała. Więc musiałam się dobrze zorganizować i zastanowić się tak naprawdę, jak chcę, żeby te moje, jak chcę przechowywać moje ubrania i jak chcę to zrobić w taki sposób, który będzie też dla mnie odpowiedni w kontekście korzystania z nich. Przez głowę przeszło mi kilka standardowych rozwiązań, czy półstandardowych rozwiązań, ale po długim namyśle stwierdziłam, że postawię po prostu na pokrowce. Dlaczego się zdecydowałam do końca na takie rozwiązanie, powiem jeszcze na końcu filmiku. Tym razem, tymczasem przejdźmy do tego, co się tutaj znajduje. To, co tu widzicie, są to nieduże pokrowce, ale jest w nich naprawdę wszystko, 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 co posiadam w kontekście ubrań, włącznie z ubraniami zimowymi, z zimowymi, z zimowym płaszczem, z sztucznym futrem, które mam. Mam coś takiego, oh yeah. Czasem mam ochotę być trochę bardziej zadziorna. Może nie fancy, ale właśnie bardziej zadziorna, dlatego mam takie sztuczne futro kupione w second handzie. Są tutaj moje jesienne kurtki, czapki, szaliki, bluzy, swetry, ubrania do ćwiczeń, ubrania wakacyjne, bielizna, absolutnie wszystko, co tylko może być. A więc lecimy. Na pewno nie będę Wam dokładnie pokazywać, co jest w każdym z nich, dlatego że o, to był strzał właśnie moich kolanek. Czas glukozaminę przyjąć. Na pewno nie będę wyciągać wszystkiego, co jest w tych pokrowcach, dlatego że jest to troszeczkę trudniej teraz zrobić niż tylko odsunąć szuflady, tak jak to było za pierwszym razem. I dodam też, że nic tutaj specjalnie nie szykowałam na to nagranie, więc tak naprawdę wygląda to dokładnie w taki sposób. W pierwszym pokrowcu trzymam skarpetki, bieliznę, podkoszulki, leginsy i kilka koszul. Takie rzeczy, które noszę bardzo często, czy wręcz jest to przestrzeń, do której sięgam codziennie, więc musi być łatwo dostępna, dlatego jest na samej górze. Akurat skarpetki, bielizna są też posegregowane jeszcze, żeby było je łatwo wyciągnąć. Z tyłu cieplejsze, z przodu krótkie skarpetki letnie. To, w czym śpię, to, w czym chodzę po domu. Tutaj w tym niższym pokrowcu mam cieplejsze ubrania, a w zasadzie to są takie, to jest wszystko to, co mogę założyć na wierzch na koszulkę, czyli swetry, polary, kurtka jeansowa, dalej swetry, kolejna bluza. Tam z tyłu jest lniana narzutka, którą, którą noszę w wakacje. Czasem tutaj są jeszcze koszule, które noszę, takie duże, obszerne, męskie koszule, bo mam takie dwie, ale w tej chwili są po prostu w praniu, dlatego ich tutaj nie ma, ale zazwyczaj lądują dokładnie w tym miejscu. W drugim, naszej drugiej wieży zbudowanej z pokrowców jest pokrowiec, w którym trzymam dżinsy i parę koszulek. Jeszcze jakieś swoje rzeczy, które są tutaj zapakowane w, w torbę. Kilka koszulek i dżinsy. Najczęściej jest to tak, że mam dwie pary dżinsów, które noszę regularnie. Potem y, wrzucam je do prania, piorę, wracają do pokrowca, biorę coś innego, co akurat w danym momencie jest bardziej aktualne. Tak jak jeżeli wróciłam na tańce, potrzebuję jeansów, które nie szurają się po ziemi, nie są tak długie i tak szerokie, więc najczęściej w użyciu są jeansy krótsze, do kostek. Dlatego ich tutaj nie ma, a są te, w których pewnie będę popylać przez całą jesień i zimę, bo zazwyczaj tak to wygląda. Tutaj gdzieś tu mam zapięcie tego pokrowca. Ten środkowy pokrowiec jest tak naprawdę dosyć pusty. Jest tutaj kilka podkoszulek, które noszę zimą albo późną jesienią, czyli takich już naprawdę ciepłych rzeczy. W tej chwili to jeszcze nie jest moment, żeby je wyciągać. Są, jest tutaj też czapka, dwa szaliki, w zasadzie szalik i chusta, które też dopiero będą w użyciu. Jeszcze to nie jest na nie sezon, także to jest miejsce, do którego sięgnę za jakiś czas i też raczej na takiej zasadzie, że te rzeczy wyciągnę, umieszczę tu pewnie typowo letnie ciuchy. Zazwyczaj tak robię, sezonami wyciągam sobie na wierzch to, co jest mi potrzebne i też nie będę do tego zaglądać tak bardzo często. Ten najniższy pokrowiec to jest właśnie pokrowiec na moje zimowe rzeczy. Nie wiem, czy znajdę. Sorki, znajdę tutaj zamek. Są tutaj moje zimowe rzeczy, kurtki, tutaj jest futro, tu jest akurat pokrowiec na laptopa, z którego rzadko korzystam, bo zazwyczaj laptopa mam w domu. Jest tam też jakiś pasek schowany, który, do, po który sięgam bardzo rzadko. Zapasowa opaska na oczy, czasem śpię z opaską, jak gdzieś wyjeżdżam. I czasem, i chyba jest tam z tyłu jeszcze torba, taka zwykła torba, którą, torba, torebka, którą noszę w wakacje, kiedy nie mam na sobie plecaka, bo jest tak gorąco, że moje plecy są całe mokre po, po półgodzinnym spacerze. Wtedy przerzucam się na, na torbę i tak właśnie Plasuje się, tak właśnie wygląda z grubsza moja szafa, w cudzysłowie. Szokujące, nieszokujące? Nie wiem. Możecie dać znać w komentarzu, jaka jest Wasza reakcja. Zdaję sobie z tego sprawę, że wiele osób na pewno nie chciałoby tak żyć i na pewno dokonałoby innych wyborów nie tylko pod względem tego, co się w tych pokrowcach znajduje, ale przede wszystkim pod względem tego, że nie tak przechowywałyby swoje ubrania. Zdaję sobie sprawę, że jest to bardzo niestandardowe podejście do tematu, ale wynika ono głównie, myślę, z jednej kwestii, bardzo uogólniając. To jest kwestia pod tytułem Jestem nomadą. Nagram filmik albo dwa na ten temat, bo temat jest dłuższy i, i grubszy i warto poświęcić mu trochę więcej uwagi. Natomiast z tego tytułu, że jestem nomadą, wynika też fakt, że wiem, że miejsce, w którym jestem, nie jest absolutnie żadnym moim docelowym miejscem do życia. Jest miejscem, które daje mi schronienie na jakiś czas. Jak długo? Tak naprawdę nie wiem. <coughs> Zakładałam, przeprowadzając się tutaj, myśląc o przeprowadzce się, przeprowadzeniu się tutaj, że będą to dwa miesiące i wrócę z powrotem do Warszawy. Teraz myślę, że będzie to na pewno dłużej i że na, na pewno nie wrócę do Warszawy, yy, ponieważ yy, mój układ nerwowy czuje się o wiele lepiej mieszkając w miejscu, gdzie nie ma tak dużo bodźców, gdzie życie płynie o wiele spokojniej. Ale myśląc o urządzeniu sobie przestrzeni w miejscu, w którym będę tylko przez jakiś czas, być może względnie krótki, może to będzie rok, a może to będzie półtora roku, od razu odpala mi się kalkulowanie tego, na co chcę faktycznie przeznaczyć moje zasoby, zasoby pod tytułem czas i zasoby pod tytułem pieniądze. I kalkulacja jest dosyć szybka, bo jeżeli postawię na szali to, żeby moja garderoba wyglądała w określony sposób, czyli wyglądała ładniej, może bardziej reprezentacyjnie, lub postawię na tą samą szalę, dorzucę tam jeszcze troszeczkę wygody, bo rzeczywiście posiadanie komody jest wygodniejsze niż y, posiadanie y, takich pokrowców. Nie muszę mieć szafy, wiem to z doświadczenia, że nie potrzebuję szafy, nie wieszam ubrań, nie robię tego od lat. Jakby zasadność szafy jest dla mnie osobiście żadna, więc nie muszę jej mieć i na pewno bym takiej szafy nie kupiła, ale nawet posiadanie komody, yy, które byłoby wygodniejsze, nie jest aż tak istotne w porównaniu z tym, jak istotne jest dla mnie poczucie wolności i swobody. Wiem, że, jeżeli, że będę się z tego miejsca za jakiś czas wyprowadzać, będę się przenosić i po pierwsze, przeniesienie czegoś takiego jest o wiele łatwiejszym zadaniem i nie potrzebuję już tych rzeczy, tak jak to było poprzednio, wypakowywać z szafy czy z komody i wrzucać do torebek, toreb, worków, pokrowców, czegokolwiek innego. W tej chwili jestem w stanie złapać te wszystkie rzeczy za rączki i je po prostu ze sobą zabrać, o ile nie będzie tak, że naprawdę się zminimalizuje radykalnie, co, o czym woła moje serduszko, och, niesamowicie. I prawdopodobnie spakuje się w ogóle jeszcze do mniejszego gabarytu. Być może to będzie plecak, może to będzie jakaś jedna duża torba. Pożyjemy, zobaczymy. Bardzo świadomie podchodzę też do tematu wydawania pieniędzy. Sam mój kurs jest o tym, jak oszczędzać pieniądze, jak wydawać ich mniej i jeżeli już je wydawać, to rzeczywiście robić to w sposób, który jest zgodny z nami, a nie z kanonem, ze standardami, z oczekiwaniami i z jakimś takim ogólnym społecznym przyzwoleniem, jak coś ma wyglądać. Cenię wol- sobie wolność mentalną i emocjonalną i też przede wszystkim wolność fizyczną. I taka decyzja o zrobieniu tego w taki sposób, jak właśnie zobaczyliście, jest dla mnie bardziej naturalna i jest w stu procentach zgodna z tym, jak chcę żyć i co jest dla mnie ważne, jakie wartości wyznaję na co dzień. Dlatego korzystając z takiego <laughs> rozwiązania, jeżeli chodzi o szafę, mam codziennie poczucie, że zrobiłam to z premedytacją i absolutnie nie żałuję, że nie mam większego gabarytu. Mieszkając w kawalerce, dwie przeprowadzki wstecz, dwie czy trzy, pamiętam, że to było, to było puste mieszkanie, zupełnie, nie było tam ani jednego mebla i w, kupiłam wtedy komodę, którą widzieliście, bo właśnie z tamtego mieszkania nagrywałam, yy, nagrywałam moją szafę i pokazywałam to, jak ona wygląda. Więc zainwestowałam w ten mebel, który przeprowadzając się sprzedałam, żeby odzyskać trochę pieniędzy, które na niego wydałam. Ale pamiętam, że było to naprawdę upier- uciążliwe i upierdliwe, dlatego że to był ciężki mebel, który musiałam skręcić, który potem musiałam częściowo rozkręcić, żeby pomóc kobiecie, która go ode mnie kupiła, zapakować go do samochodu, który razem z nią dźwigałam i to wszystko było bardzo dużym wysiłkiem i fizycznym, i energetycznym, którego wiem już na ten moment, że nie potrzebuję. Jeżeli zrezygnuję z tych pokrowców, też jestem pewnie w stanie je sprzedać, przeznaczyć na cokolwiek innego, ale po prostu jestem w stanie je złożyć na płasko. Są bardzo lekkie, są też bardzo wytrzymałe. Część z nich mam ze sobą już, myślę, że pięć lat, jak nie więcej. I więc wiem, że jest to rozwiązanie, które się faktycznie sprawdza i nie będzie mnie tyle kosztować. Jeżeli wiem, że łatwość i wygoda są jakąś wartością w moim życiu, postawioną wysoko na liście priorytetów, to będę szukać czegoś bardzo niestandardowego, co pozwoli te wartości w życiu po prostu zrealizować. Może kiedyś znajdę czas i przestrzeń na to, żeby dokładnie pokazać Wam, co jest aktualnie w tych, w tych pokrowcach. Nawet się zastanawiałam nad tym, czy by nie policzyć, ile mam faktycznie ciuchów. Zobaczę, czy starczy mi akurat na toweny, bo to wymaga też wyciągnięcia wszystkiego na wierzch, przeliczenia, złożenia z powrotem, a lubię porządek, więc wiem, że nie będę umiała tego wyciągnąć i rzucić gdzieś na stertę, także też będzie mnie to kosztować dosyć dużo wysiłku. W każdym razie na ten moment tak wygląda to, jak żyję i to tak wygląda to, jak przechowuję swoje ubrania. Tak jak mówię, wynika to z kilku ważnych rzeczy w moim życiu, z lifestyle'u, jaki prowadzę, z wartości, jakie wyznaję i nie jest to w żaden sposób kanon tego, jak żyje minimalista, jak powinien żyć minimalista, jak powinien żyć człowiek oszczędny, jak powinien żyć nomada. Nie jest to wzorzec ani szablon, nie sugerujcie się tym, jeżeli nawet chcecie być minimalistami, to nie znaczy, że musicie tak wyglądać albo spędzać większość czasu w polarze. To są moje wybory, które bardzo pasują do tego, co robię i jak funkcjonuję, i do mindsetu, który mówi mi o tym, okej, wiem na sto procent, że tak naprawdę już za jakiś czas będę zupełnie gdzieś indziej i to miejsce, w którym jestem, to nie jest przestrzeń, w którą należy inwestować fizycznie swój wysiłek, swoje finanse, nie należy inwestować w obiekty, które mają być w tej przestrzeni. Mam cudownie wygodne łóżko, wspaniałą, mięciutką, ciepłą pościel, miejsce do pracy i do relaksu, miejsce do robienia jogi, yy, wolność i wygodę, jeżeli chodzi o wybór ubrań yy, i możliwość podróżowania swobodnego w nich i eksploracji Polski, co bardzo lubię robić i to jest dla mnie ważne, a nie to, żeby stała tutaj z tyłu za mną jakaś piękna, nowa komoda. Wiem, że też nie dla wszystkich w ogóle argument finansowy jest istotny, bo wiele osób powie, no okej, no ale jeżeli nawet kupisz coś używanego, jakiś używany mebel za czterysta złotych, to tak naprawdę nie jest dużo. Zgadza się. Te, to może z drugiej strony zatriggerować osoby, które mają trochę gorszą sytuację finansową, gdzie te czterysta złotych robi dużą różnicę, ale nawet jeżeli nie i nawet jeżeli y, to miałby być dla kogokolwiek argument, to są jeszcze inne argumenty i jeżeli wyobrażacie sobie inny sposób organizacji swojej przestrzeni i tego, jak żyjecie, to oczywiście bez względu na to, czy jesteście oszczędni, czy jesteście minimalistami, czy jesteście nomadami, możecie to robić tak, jak Wam się podoba. Cały pic polega dokładnie na tym i cała moja filozofia i całe moje przesłanie i to, co ba- tak bardzo cały czas podkreślam i, i na czym tak bardzo mi zależało, żeby zawrzeć to w moim kursie, to jest właśnie umiejętność tworzenia swojego życia w sposób wolny i w sposób dokładnie taki, jakiego się pragnie. Więc jeżeli jesteście zaintrygowani, to oczywiście serdecznie zachęcam do dołączenia do kursu, który jest dostępny na Patronite. Wszystkie informacje o tym, jak to zrobić, znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. A ja tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!